My jakby tutaj jeszcze mamy e, czas na to, żeby się ogrywać, żeby do, do, zbierać doświadczenie w tej, w tej lidze, ale póki co musimy tutaj sobie jasno powiedzieć i szczerze, że chłopcy naprawdę sobie dają świetnie radę w tej, w tej lidze, w tej lidze trampkarza, która jakby nie było, jest troszeczkę dla nich starsza. Dzisiejszy mecz pokazał naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o charakter chłopaków, bo, bo przegrywaliśmy zero dwa do przerwy i, i tutaj mimo to, że prowadziliśmy grę, bo to też trzeba powiedzieć, prowadziliśmy grę, to druga połowa była znacznie, znacznie lepsza w wykonaniu naszych chłopaków. Było dużo determinacji, koncentracji, co w rezultacie spowodowało, że, że wyciągnęliśmy wynik na cztery dwa i to cieszy, że chłopcy po prostu nie poddają się i do końca, do końca próbują grać i, i, i to z tego jest wynik i to naprawdę cieszy nas, nas trenerów. Dla nich to jest też duża, duże też wyróżnienie, na przykład dla rocznika dwa tysiące ósmego, który też tutaj jest i znalazł się nawet dzisiaj w meczu. Dają z siebie po prostu dwieście procent, to widać na boisku, oni zostają po sześć siedem minut, ale po prostu jak wchodzą, to widać, że, że, że chcą grać, że, że chcą pokazać się i, i to naprawdę nas też cieszy. Oczywiście tu też, jak wcześniej wspomniałeś, chodzi o to, żeby chłopcy zdobywali to doświadczenie, żeby przede wszystkim jeszcze w, w tym okresie bawili się tą piłką e, i, i, i mimo wszystko, żeby im to sprawiało przyjemność. Oczywiście wynik jest ważny, jest to dla nas drugorzędna sprawa, ale też dla chłopców w wieku już dwunastu lat dla niektórych e, świadomość taka, że ten wynik jednak jest przydatny i on też uskrzydla i, i daje, daje, daje dużo, dużo satysfakcji.
W pierwszej połowie było bardzo ciężko, przegrywaliśmy dwa zero po dwóch głupich błędach, ale w drugiej połowie wzięliśmy się w garści i udało nam się odrobić straty i y, później wygrać.
W pierwszej połowie mieliśmy problemy, bo się nie zgrywaliśmy, ale w drugiej już nam to szło i strzeliliśmy te cztery bramki i wygraliśmy. Przejąłem piłkę ze środka, kiwnąłem dwie dziewczyny, wszedłem między nie i strzeliłem.
Teraz będziemy grali z Odrą Opole, mecz będzie bardzo ciężki. Będziemy musieli od, od początku meczu być y, w stuprocentowej koncentracji, nie będziemy mogli popełnić błędu, jak chcemy ten mecz wygrać.
No to tak jak Leon powiedział, że będzie to bardzo ciężki mecz, ale kibice mogą się szykować na emocje.
I na zwycięstwo.
Kto wygrał mecz?
Pomologia! Pomologia! Tak się bawi, tak się bawi, pomologia! Tak się bawi, tak się bawi, pomologia! Tak się bawi, tak się bawi, pomologia!